Siema. Kto szczęśliwego związku nie zbuduje, kto szczęśliwego małżeństwa nie zbuduje? I już śpieszę z odpowiedzią, ponieważ często do mnie piszecie w tematach związkowych. I mi się wydaje, że po moich perypetiach, po tym, co przeżyłam, mogę tak o sobie powiedzieć. Więc do brzegu. Przede wszystkim nie zbuduje szczęśliwego związku osoba, która nie kocha siebie, która czuje się mało ważna, nieznacząca, ma niskie poczucie własnej wartości i po prostu każdy jej dzień jest takim zmaganiem się z tym, że ona po prostu jest i nie zasługuje na miłość, nie zasługuje na uznanie, nie zasługuje na kontakt z drugim człowiekiem. I powiem wam, że przebywanie, no ja nie mówię, że związkowe, przebywanie koleżeńskie wokół osoby, która tak o sobie myśli, jest czymś tak męczącym, ograbiającym z energii, że to jest po prostu szok. Jak ja sama kiedyś taka byłam, to oczywiście ja się przyznaję bez bicia. Ja kiedyś taka byłam. Byłam najbardziej zdesperowaną, niepewną siebie i swojej wartości osobą. Ever. Mogę tak powiedzieć. Ever. Dlatego moje próby znalezienia miłości spełzały na niczym. Wiecie, ja byłam taką osobą, która zawsze brała życie bardzo konkretnie, w swoje ręce, nie patrzyłam w chmurę, skąd przyjdzie, tylko ja brałam to, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. No więc szukałam, kołatałam i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety był we mnie brak miłości własnej, kompletnie żadnej, nieszanowanie samej siebie i nieuważanie samej siebie za wartość. I w tamtym czasie każdy, kto padł moją ofiarą, tak mogę powiedzieć, spierniczał, gdzie pieprz rośnie. Jeżeli ktoś z was myśli, że miłość to jest takie, że ktoś was pokocha za to, że ty po prostu jesteś, to jest to i prawda, i fałsz. Bo jeżeli ty samej siebie, czy samego siebie nie doceniasz za to, że jesteś, no to nie oczekuj tego od drugiej osoby. To jest przede wszystkim. W wyniku bardzo wielu różnych traumatycznych wydarzeń z waszego życia, czasami wasze wnętrze, wasza psychika, emocje wyglądają jak po wojnie. I oczekujecie, że ta druga osoba Ten książę pan albo ta księżniczka przyjdą i swoją miłością uleczą te rany i zranienia. I to tak w ogóle nie działa, w ogóle zupełnie nul. Nie, nie ma takiej szansy. Każdy, kto wchodzi do związku, chce poznać drugą osobę, która jest gotowa do nawiązania relacji. To nie jest człowiek do uzdrowienia. Dlatego jak ja słyszę, że ktoś się bierze za związek z narkomanem, z alkoholikiem, z jakimś tam narcyzem, innym człowiekiem z jakimiś tam emocjonalnymi dysfunkcjami, bo tak to nazwę, bo ja nie uważam, że ani alkoholizm, ani narkomania są chorobami. Poza tym dziwne by to było, że alkoholizm jest, a narkomania nie jest. To jest takie bardzo dziwne, bardzo, bardzo nieprofesjonalne. No ale ja mam swoje zdanie, tak? Jak zawsze. Więc trzymam się tego, że jest to choroba, jeżeli już to emocji i nieradzenia sobie z rzeczywistością. I teraz, jeżeli ktoś włazi w relację z taką osobą o emocjonalnych dysfunkcjach i chce ją ratować, to to jest w ogóle skazane na porażkę. W ogóle skazane. Więc tym wszystkim, którzy trwają przy tym alkoholiku, narkomanie i myślą, ja go z tego wyciągnę, to idź na terapię. Idź. Taką normalną terapię. Ty, kobieto, ty, mężczyzno, zacznij od siebie. I bardzo często jest tak, że zamiast się pchać w związek, kiedy to jest drugi organizm, osoba, która też bardzo dużo przeżyła, może gorsze rzeczy jak ty, i jeżeli nie będziecie emocjonalnie uzdrowieni, to spotkają się dwie osoby poranione i wy nie będziecie wiedzieć, gdzie są wasze rany. I siłą rzeczy, na przykład taką ranę pooperacyjną ktoś ci wepchnie palucha, bo on nie będzie wiedział, że ty masz tam ranę. Tak? I bardzo to jest temat rzeka, ja bym mogła 5 godzin na ten temat mówić. Jak będziecie chcieli, to będzie kontynuacja oczywiście. I teraz dlatego, że ten kanał jest kanałem też biblijnym, opartym na Słowie Bożym, to ktoś by pomyślał, co ja za farmazony gadam, przecież miłość to jest cierpliwość. <clears throat> I to, co napisał Paweł, i ja nie mówię, że nie, tylko że wszystko zaczyna się od nas, bo jest powiedziane, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Nie bardziej niż siebie samego, ale jak siebie samego. Jeżeli nie kochasz siebie, nie ma takiej opcji na ziemi, <clears throat> że będziesz, przepraszam, coś mam dzisiaj z gardłem, nie ma takiej opcji na ziemi, w której ty Będziesz umieć kochać kogoś drugiego, bo to, co ty myślisz, że jest miłością do samego siebie, jest po prostu jakimś działaniem ego, jakimś robieniem wokół siebie zamieszania i uważania, że to jest miłość własna. Nie, nie jest. I teraz są 4 wersety, a jak już Biblia coś mówi, a Ewangelię, 4 razy, to już jest ultra ważne. I to jest, ja przeczytam tylko jeden, z Ewangelii Mateusza 13:12, albowiem temu, kto ma, będzie dane i obfitować będzie, a temu, kto nie ma, i to, co ma, będzie odjęte. Nam się to wydaje, ojejku, jakie niesprawiedliwe, jakie niesprawiedliwe. Ależ bardzo sprawiedliwe, ależ bardzo. Bo teraz tak, jeżeli ktoś, kto ma miłość do samego siebie, to będzie ją, mówiąc wprost, przyciągał i będzie jej miał w opór. Ten, kto szanuje siebie, ten, kto docenia siebie. Bo my jednak jesteśmy istotami duchowymi, mamy duszę i mamy ciało. I mamy też na poziomie takim, byśmy powiedzieli, energetycznym taką informację o nas, jak my traktujemy siebie, po tym jak wyglądamy, po tym jak mówimy, po tym jak się zachowujemy. Wszystko wysyła informację, wszystko, nie tylko energetyczną, wszystko, jak wyglądasz, jak się czujesz, jak zachowujesz się, czy masz nałogi, czy nie masz nałogów, to wszystko mówi. Dla osób, które są ciekawe pozostałych wersetów, to jest to Marka 4:25, Łukasza 8:18 i Łukasza 19:26. To jest dla spragnionych wiedzy biblijnej. I teraz jak to się ma, ze wszystkim tak jest. Ze wszystkim tak jest, że jeżeli ktoś ma pieniądze, no to z reguły umie nimi zarządzać, umie nimi obracać, umie je inwestować, umie je odkładać i umie je mądrze wydawać. Co będzie rezultatem? Będzie mieć więcej. A jak ktoś mówi, a ja nie mam, nie mam, nie mam i mieć nie będę, no to nie ma. No i już. I nie litujmy się. I teraz jeszcze słowo litość. Bardzo często osoby poturbowane życiowo znajdują jakiegoś innego poturbowanego człowieka i chcą być przy nim i chcą zbudować z nim związek, bo im jest ich szkoda. I słuchajcie, o ile litość jest okej, No to takie durne uczucie moim zdaniem, ale jakieś współczucie, no nazwijmy to. Może nie litość, a współczucie, bo litość jest straszna. I o ile idąc i widząc osobę żebrającą, kierując się tym litością czy tym współczuciem, rzucisz kasę do kubeczka, to jest okej. Ale jak związujesz się z kimś z litości, to ten związek na bank ci się rozpadnie. Na bank. Bo to nie jest związek osadzony w prawdzie. I tak jak już powiedziałam, ludzie zdesperowani, którzy nie wierzą w siebie, nie mają pasji, nie mają celów, nie mają dążeń, nie mają aspiracji, po prostu są taką jedną wielką chodzącą bidą, odstraszają ludzi i związku szczęśliwego niestety nie zbudują. Nie ma takiej